Cześć kochani, witamy Was.
W kolejnym odcinku, w dzisiejszym odcinku będziemy jakieś słodycze jeść, a zapomniałam, z którego to kraju jest.
Będziemy jedli, testowali słodycze z Ameryki. Tak, z Ameryki.
Ameryki! Jej! Jej!
<laughs> Elegancko, tylko nie widać to. Trudno. Będziemy testowali słodycze. Yy,
Folię trzeba.
otworzyć.
To będziemy pokazywać, jak słodycze będziemy jeść.
Z Ameryki, tak. Dobra. <laughs> Co pierw jemy? Kwaśne żelki? Kwaśne żelusy.
Uuu.
Może troli. Ekstremy. Bardzo słodkie pisze. Co jeszcze mamy? Po cukierku. Candy hard, coś tam, coś tam. Twardy? No twardy.
Co to?
A to jest? To jest, to jest czekolada jakaś. Czekoladka. Czekoladka. Teraz cukierek. E, batona.
I coś takie coś?
Nerdsy. Pokaż co to jest.
Co to jest?
To są jakieś cukierki. Lemoniano. Lemonianowe.
Ty?
Eee, guma.
A to jest jakiś batonik.
Nie wiem, czy to pokazywałem, ale pokażę. Dobra. E, e, pierw, pierw pójdą te żelki. Tak? I musimy mówić w skali. Nie są przeterminowane. <laughs> Nie są przeterminowane. Musimy mówić w skali od jeden, jeden do pięciu. Czy nam smakuje, czy nie smakuje, tak? Jak smakuje, to pięć, jak nie smakuje, to jeden. A jak tak średnio, to... Mm. Właśnie.
Mój dobry, bananowy.
No. W skali, w skali jeden do pięciu dałem mu cztery. A ty?
Dobry banan.
Dobry banan. A czemu nie siedzisz na tym, na krzesle?
Spokojnie, mam czas. <laughs> Cukierasy, nercy, yy, wiśnia i yy, arbuz.
Ja chcę arbuza.
Chcesz arbuza?
Tak.
Teraz nie wiem, z której strony będzie arbuz. Z tej strony będzie arbuz. To jest taki, to taki jinx, żeby to otworzyć. A czekaj, pull. Aha. Dobra. <laughs> Zepsułem opakowanie. Pull tutaj. Ja mam. Przecież to się nie da tak otworzyć. Kto to to wymyślił? Dobra. Też arbuza. Podaję rękę. To nic nie chce wylecieć. No daję. No. Dobra. Ja sobie wezmę wiśnię.
Nie musisz płakać, bo to jest, bo to jest miękkie, jak pogryziesz.
Konsystencja. Takie malutkie kuleczki.
Troszkę zielony już ma.
Mm.
Pogryź.
Twarde to jest.
Moje jest miękkie.
Niemożliwe. No. O, to jest o, słodkie. Cztery dam mu. Ja dam mu cztery, no.
Ja wybiorę to teraz.
No to wybierz.
Mm.
No. Same cukierasy dzisiaj. No, złomik złapie. Czy nie złapie? Czy on złapie? Nie złapie. Dobra.
No. To losowanka. No.
To jest... Nie wiem, no pisze lemoniada. To można dogryźć.
Można.
Ale sam cukier pod zębami czuć. Chyba. To dostanie ode mnie dwa punkty. Troli. No, daj.
Jak to różowy? Wow.
Ja pomarańczowa.
Dobra. Mm. Tutaj u góry pojawi się przycisk i tam są będą słodycze z Japonii. Także e, jeżeli nie oglądaliście, to przejdźcie tutaj i będą słodycze z Japonii.
To nie są z Japonii. Ameryki.
Ameryki. No, to jest dobry kwasior.
A, no.
Tym dam pięć punktów.
A.
pięć punktów, no.
A czemu ja...
Dobra, to będzie guma?
Wow, a, wow.
Chyba.
Jej. Podzielisz się z tobą?
No tak, bo ty to będziesz dwa dni jadł.
Ej.
Masz większy.
Ej, jak to większy? Jak to mały?
Nie, jeszcze to. Mm. To strasznie, strasznie gumą czuć. Ale taką nie gumą,
Jak balonową gumą.
nie, taką gumą, że gumą. Jak gumka do mazania. Tak. To, to dostaje jeden punkt. Och, nawet zero bym mógł dostać. Dobra. To następne. No dobra, jedz jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie.
Czekolada.
Czekoladkę. To zwykła czekolada zwykła.
Połowisz się ze mną.
Orzeszki.
A ja też chcę tak. O, przypołowisz się ze mną.
Większy czy mniejszy. Ale bardzo dobre orzechy. Jeszcze takiego, to są orzechy ziemne, ale jeszcze takiego smaku orzecha, jeszcze takiego smaku orzecha nie jadłem. Taki bardzo wyrazisty, bo te co tutaj są, są takie mdłe, a to był taki bardzo wyrazisty. To jest po gumie. O, ach, otworzyłem. E, to mi przypomina gumę Hubba Bubbę, coś takiego. Hubba Bubba. Nawet wielkością powinno być nawet tak samo, nie? Dobra. Mm.
Ile powiedzieć?
Nie wiem. Po jednej czy tą na pół?
Hmm?
Na pół.
U, no, nie przełamię. Albo? Dobra.
Ja.
Ale to nie jest rozpuszczalna chyba. No to nie jest rozpuszczalna. Zobaczymy ile, ile będzie
Rzuć.
smak czuć. Guma jak guma. Szału nie ma. Tak? Dobra. No stra strasznie smakuje jak guma Hubba Bubba. Także trzy punkty. Trzy punkty będzie, będzie takie odpowiednie. A nie wiem, czy temu batonikowi dałem punkt. Tej czekoladzie. Tej czekoladzie nie wiem, czy dałem punkty. Ja jej dam pięć ze względu na to, że mm, bardzo dobry orzech był. Bardzo dobry orzech był. Jeszcze takiego smaku orzecha jeszcze takiego nie jadłem.
Ja otworzę. Dla ciebie.
Tego nie otworzymy chyba na tym. No to jest jakiś... A nie, ten. Co to jest?
No
Winogronowy. Candy. To będzie widać. Candy, candy, candy. Jolly Rancher Candy. Hard Candy. Czyli twarde cukierki. Ja wiem, co to jest chyba. To jest takie, co tak... Oni tak robią te cukierki. No. Twarde. Straszne. Ale dobre. Dobre, dużo na TikToku widziałem, jak oni produkują te cukierki. A czyli może niekoniecznie ta firma, ale, ale widziałem. O.
Ja to się nie dać punktu.
Komu? Komu?
Tak.
Bo jeszcze jem. No ale tak cztery. To by było ok. Co następne będzie?
Tak!
Baton. Baton jakiś tam. No, czekaj.
Ja, ja,
Butterringer. Butterringer. I tu pokażę, poczekaj chwilę, poczekaj.
da, ja.
E, tu pokażę. Fokusowało się. A teraz wróciła fokus na nas.
Gotowy.
Mm.
No, to się połamało trochę. Tak wygląda w środku? Nie, trzymaj. Mm, ładnie pachnie. Ładnie pachnie orzeszkami.
Co jest?
To się co zabrała, to co wszystko zjadłeś dla siebie.
No może.
Jest cały? No właśnie. No.
Dlaczego taki bardzo?
<laughs> Powiedziałeś, że nie.
Mm.
Że jesteś mała. A! Masz większy. No dobra. Słony, nie?
Tak.
Całe dziurko w czekoladzie. Ogólnie nagrywamy w nowym studiu naszym. Tu jest jeszcze dużo pracy, ale jest na wszystko na dobrej drodze. Jak chcecie wspomóc naszą działalność, to na dole odpowiednie linki są do, do dotacji. Zbieramy dalej na mikrofon, bo naszych darczyńców jest tak sporo, że mogę ich policzyć na jednej ręce. A nawet nie mogę policzyć, bo ich nie ma. <laughs> Także linki w opisie. No jest. I ostatni baton Reese's Sticks. Chyba coś jak Twix. Tak mi się wydaje. W opakowaniu są dwa paluchy. Dwa paluchy. Ale wafelek inny jest. No to raczej nie będzie przypominać Twixa. Dobra. Ładny. Ładny, podoba mi się. A czekaj, nie dałem. Temu dam. Gdzie jest ten baton? Ten mi smakuje. E, dam mu pięć punktów. Jest bardzo dobry. Tak, a to by się przykleił do buzi. <laughs> mm. Dobra. E, na pół.
Na pół. O. Wow.
Wszystko jest, wszystko jest chyba z tym. Z, orzecha, z orzechami.
Bia biało orzech, biało orzech, biało.
Szału nie ma.
To smakuje?
Mm.
Dobrze, bo mi tak średnio. Strasznie słodki. Strasznie słodki. Mm.
Nom, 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 nom.
Tak? Dobra, co według Ciebie było najlepsze?
Nom. Wszystko.
Wszystko było najlepsze?
Aha.
To według mnie było to najlepsze i ta mała czekoladka była bardzo dobra. Reszta taka. Kochani, i witamy Was przede wszystkim po wielkiej przerwie. Było trochę zmagań. Studio, studio, tamto. Praca nie idzie wszystkiego połączyć. Ale myślę, że wrócimy do Was z pełną parą i będziemy nagrywać codziennie. Przynajmniej się postaram. Filmik co niedzielę na kanale Kinga i Tata. Także zostaw łapkę do góry, subskrypcję na naszym kanale. Udostępnij ten kanał wszystkim, wszystkim. Podziel się w komentarzu, co mamy robić, co mamy przetestować, co byś chciał zobaczyć w kolejnym odcinku. I tyle. Widzimy się, mam nadzieję, że za tydzień.
Subskrypcja na naszym kanale, papa!
Pa, pa! Dobra, muszę teraz wstanąć i wyłączyć kamerę. Au!
Da, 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 da.